Że nie zostawiliście nas samych w tej trudnej dla nas sytuacji. Jednocześnie od razu proszę, żebyśmy skupili się na standardzie o rzeczy najważniejszej. Nie używajmy polityki, nie krytykujmy, nie haseł politycznych. Tu chodzi o istotę mediów, każdego dziennikarza, jakiekolwiek medium. Jest tajemnica dziennikarska i jej bronimy. Wielokrotnie powtarzałem tam, na chwilę przed tym, kiedy użyto w stosunku do mnie siły fizycznej, rzucili się na mnie funkcjonariusze, że natychmiast wydamy nagrania, jeżeli będzie decyzja niezależnego sądu, który po swoim postanowieniem uchyli tajemnicę dziennikarską. Nie chcemy przeszkadzać. Chcemy tylko, żeby sąd orzekł. Czy w tej sprawie, którą przypomnę wam, ona jest zagrożona na razie w zarzutach gdzieś do 2 lat, tak? Gdzie to, co się dzieje, to jest skutek doniesienia szefa MSW Bartłomieja Sienkiewicza, człowieka zainteresowanego w tej sprawie, ale nie żeby dojść do czegoś, jak on mówi. I to jest najdziwniejsze. Jeszcze raz powtarzam, chciałbym, żeby było zero polityki. Tu chodzi o istotę mediów. Albo w Polsce my możemy robić gazety, telewizja, robić swoje programy, albo będzie tak, że słuchajcie, zawsze, żeby dopaść nagranie, albo spowodować to, co teraz chciano zrobić, bo ja tłumaczyłem, że na przykład jak zabierzecie nam komputery, tam są notatki, szkice, nasza praca, już gotowe nawet teksty, które miały ukazać się w poniedziałek. To wy uniemożliwiacie wydrukowanie dania treści do tego tygodnika. Mimo tego oni nadal robili swoje. Powtarzam jeszcze raz i nie będę wchodził w żadne polityczne aspekty. Tu chodzi o istotę nas, dziennikarzy.
Kiedy ujawni się pan nagrania?
Obroniliście źródło?
Proszę, na razie, ja powiem inaczej, ja odpowiem jakiekolwiek już pytań. Ja mówię tak, dziękuję wam, że jesteście. Zresztą uważam jedną rzecz, ja wam powiem.
Co się wydarzyło?
No co, no rzuciło się na mnie kilku funkcjonariuszy i robiło swoje.
Swoje, czyli co?
No czyli szarpało mnie, przydusiło.
Co zabrali, a co
No nie udało się im zabrać, bo to jest o te dwie rzeczy im chodziło.
Dobrze, kiedy opinia publiczna pozna treść tych nagrań, które pan
Tak jak powiedziałem od razu, zaraz po obrobieniu będzie ta kolejna, druga część, ostatnia nagrania ministra Sienkiewicza z prezesem Belką. To, co ja powiedziałem na tej konferencji prasowej, tak? Że my natychmiast to zrobimy, tylko chcę wam powiedzieć, że widzicie, że my nawet nie mamy teraz tak fizycznie możliwości.
Ale to trzeba teraz zrobić, później dziennikarze, przepraszam, to zaraz wejdzie na web, to zabierze.
Ale proszę, idę teraz dalej. Drugi tekst, druga taśma jest opracowywana, tak? I będzie opublikowana W poniedziałek. Bo tam jest kilka rzeczy, które wymagają naszej pracy. To jest nasza praca dziennikarska, którą chcemy, żeby się po prostu ukazała.
A jak pan ocenia obecność innych
Powiedzieli, że wrócą?
I teraz powiem wam jedną rzecz, co jest.
dziennikarzy?
Ja uważam, znaczy nie wiem, gdzie, jeżeli prokurator Seremet nie zatrzyma tych działań, to oni to zrobią. To jest tak, że oni rozumieją. Teraz odeszli, wrócą, wynik nie będzie tu koczował. Na pewno udało się im jedną rzecz zrobić. Zdemolować redakcję, odebrać nam jeden dzień pracy nad śledztwem dotyczącym tak zwanej afery podsłuchowej i nazywanej czasami taśmami wprost. To im się udało. I myślę, że zrobią wszystko, żeby nam przeszkodzić w tej pracy.
No ale czy panowie już chyba teraz ujawnić tych materiałów?
Chyba że prokurator...
Opinia publiczna w całej Polsce, ludzie czekają dowiedzieć się, o czym rozmawiają politycy.
Tak, ale ja chcę powiedzieć jeden, że nikt nie ukrywa, nikt nie ukrywa, nikt nie ukrywa.
Dziennikarze różnych mediów No to jak najszybciej teraz,
I zrobimy to.
Jedno pytanie, czy żyjemy w państwie prawa?
I zrobimy tak. Ja powiem jedną rzecz.
Czy żyjemy w państwie prawa?
Teraz powiem jedno tak. My mieliśmy opinię działania, my mieliśmy opinię karnistów, profesorów, wykładnie, żeby nie wydawać tych dwóch urządzeń. Tego. Mieliśmy opinię, zrobiliśmy to po opiniach prawników. Tak? Cały czas, jak widzieliście, konsultowaliśmy z prawnikami. Oni uznali, że przekroczono uprawnienia. To jest wszystko, co mam na razie do powiedzenia.
A kiedy poznamy treść?
A jak pan ocenia obecność innych dziennikarzy i kilkudziesięciu redakcji?
No bardzo dobrze, ja właśnie dziękuję za to, że ponad podziałami potrafimy się po prostu zacząć bronić, bo trzeba powiedzieć, jeżeli jakiś urzędnik państwowy stwierdzi, że może to zrobić, że pokaże mediom, słuchajcie, zrobimy co chcemy, wejdziemy was, przydusimy naczelnego, rzucimy go o podłogę, wyrwiemy mu laptopa, zabierzemy im komputery z artykułami, z notatkami. To wszystko. Dziękuję wam bardzo.
Będzie pilnować redakcji.
Kiedy poznamy treść?
Nie wiem, jak ja wam powiem, już powiedziałem, tak?
No już słyszałem.
Ja powiedziałem jedną rzecz, że...
To w poniedziałek czy kiedy?
Tak powiedziałem. Gdzieś wcześniej od razu tak...
No a jak wcześniej się pojawi ABW, nie będzie dookoła pana 100 dziennikarzy, to co pan zrobi?
Ale im chodzi o coś innego, tu ukrywamy źródło informacji, bo i tak taśmy ujrzą, tu chodzi o coś innego.
Nie, teraz już jest
Spodziewa się pan dalszych działań ABW?
Ja uważam, że oni odpuszczą, jeżeli prokurator generalny nie zabierze głosu w tej sprawie. I właściwie prokurator generalny chyba teraz może tylko zdecydować o tym, żeby umożliwiono nam spokojną pracę nad numerem.
Będziecie próbowali jakoś ich prawnie zatrzymać?
Nie wiem, ale my cały czas to robimy, cały czas mówimy, dajemy konkretne paragrafy, prawnicy cały czas to robią. Ja nie rozumiem sytuacji.
Oczekuje pan oświadczenia Seremeta jeszcze tej nocy?
Tak.
Zobaczcie, jacy profesjonalni zostawili walizę Powoli, powoli, spokojnie.
Powoli, powoli, powoli.
Powoli.
Ale backupy są zrobione, proszę państwa, są zrobione.
Jeżeli dobrze zrozumiałem, to już tam nie ma funkcjonariuszy.
Są zrobione backupy.
Z tego co